Hej, tym razem opowiem Wam o tak zwanym syfonie. Syfon został wynaleziony we Francji w dziewiętnastym wieku. Syfonem nazywamy grubościenną butlę wykonaną ze szkła, w której znajdowały się napoje gazowane, a dawniej była to, to tak zwana woda sodowa. Tutaj mamy ym, syfon z Gliwickiego Zakładu Przemysłu Terenowego. Syfon posiada urządzenie zamykające, które blokuje gaz i wodę. Po wciśnięciu rączki ciśnienie gazu C O dwa, czyli dwutlenku węgla wewnątrz butli, wypycha płyn znajdujący się w butli na zewnątrz. Takie syfony napełniano wodą i gazem w rozlewniach wody. Następnie dostarczano je do sklepów, gdzie ludzie je odbierali za stosowną opłatą. Takie syfony zwracano puste do sklepów i wymieniano na napełnione wodą gazowaną. Butle po pewnym czasie zaczęto zabezpieczać stalowymi siatkami, ponieważ potrafią one wybuchnąć, raniąc użytkowników. Później pojawiły się tak zwane autosyfony, takie jak ten z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku i ten z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Do syfonu wlewało się zwykłą wodę pitną, a następnie wkręcało się do syfonu taki oto jednorazowy nabój napełniony sprężonym dwutlenkiem węgla. Cały proces nabijania syfonu wygląda tak.
Mamy gotową wodę. I mamy gotową wodę gazowaną. I mamy gotową wodę gazowaną. Wow, patrz! Gaz uwalniał się z naboju po przebiciu jego ścianki i nasycał wodę, czyli zachodził w syfonie tak zwany proces saturacji. Jeżeli chcieliśmy mieć wodę smakową, wystarczy było wlać do szklanki byle jakiego soku owocowego zrobionego przez naszą babcię i następnie zalać go gazowaną wodą z syfonu. Syfon miał różne kształty i był na przykład takie okrągłe bańki i bardziej popularne w kształcie butelki. Zużyte puste naboje można było wymienić na pełne w sklepie za stosowną opłatą. Występowały również takie syfony do przyrządzania bitej śmietany zasilane nabojami z gazem N dwa O, czyli po-, podtlenkiem azotu. Jak one działały? Do syfonu wlewaliśmy schłodzoną bitą śmietankę, najlepiej taką około trzydziestu sześciu procent. Następnie, tak jak w zwykłym syfonie, wkręcaliśmy nabój z gazem, który, który wlatywał do butli i ubijał śmietankę. Śmietanka wylatywała ze syfonu po wciśnięciu tej dźwigni tą dziurką.
Taki nabój był jednorazowego użytku i był założony w syfonie do momentu opróżnienia go ze śmietanki. Ubitą śmietankę stosowano i nadal stosuje się do różnych deserów. Na koniec mam dla Was żarcik. Wiecie, jak nazywa się facet do góry nogami? Syfon! To już wszystko na dzisiaj. Oglądajcie moje kolejne filmiki, dawajcie łapki w górę i subskrypcje. Pa!